Hej, cześć, witam was wszystkich, ja jestem Mr. Cziastkacz, a to jest drugi odcinek z serii Case Opening. Tak, drugi odcinek z serii Case Opening. W tym odcinku będziemy otwierać 10 razy Phoenix Case. I mam nadzieję, że coś tam dobrego dropnie. Okej, więc lecimy, nie? Pierwsza skrzynka. Zobaczymy. Z tego, co widzę, tu nie ma zbyt dobrych. Zobaczymy. Co to kurde jest. Field tested 8 groszy. No, druga skrzynka, lecimy. Był akacz, pierwszy był akacz. Drugi akacz. Famas. Kurde. Vanguard. O, to jest Factory New. Czyli tam to było. Aha, to jest to samo i to jest. To jest. Aha, to też jest Factory New, czy? Nie, to jest Field Tested. To jest Factory New i obydwa są. Ups. I obydwa są taką samą ceną. Spoko. Lecimy trzecia skrzynka. O, to było. Czerwony skin był. I Mac 10 Head czy Corporal? Dobra, to jest Corporal. Kurde, co jest? Każdy za 8 groszy. Albo Rare Special Item. Rare Special Item. Czekajcie, mówi. Po tej skrzynce zrobię krótkie cięcie. Dobra. I znowu 8. Kurde. Dobra, więc będziemy mieli krótkie cięcie, zaraz do was wrócę. Ok, to jesteśmy po krótkiej przerwie, muszę coś tylko zrobić. No i to lecimy z piątą skrzynką już.
Jak słyszycie, trochę ściszyłem, bo w ostatnim odcinku było tak samo głośno, tak samo było głośno, a nie było mnie w ogóle słychać, więc teraz jest trochę ciszej. Czekajcie, może... O, dobra, jest git. Jest dobrze. No, chyba. Nie, napiszecie mi pod odcinkiem, czy jest dobrze, czy słabo. Dobra. A teraz będzie ogłoszenie. No, będę teraz promował kanały. Zapraszam na kanał Karol D. Ziemniak. Tak. Może go znacie, może nie, ale to jest dobry też youtuber. Nagrywa aktualnie jakieś tam serie. Jakieś tam serie? Wow. Ja to bym opisywać jakieś tam serię tego, nie? Znaczy no, nagrywa ze mną Minecrafta multiplayer, nagrywa Assassin's Creed Pirates. I co tam jeszcze nagrywa? Czekajcie. Nie, teraz sobie ja przypomnę. Te dwie serie są na pewno na jego kanale. Więc sprawdźcie jego kanał. Zaraz będzie wam... Zaraz pokażę, zaraz będzie link do jego kanału. Właśnie teraz. Dobra, otwieram kolejną skrzynkę. No więc sprawdzę jego kanał, bo to jest dobry też youtuber. To jest zaczynający tak jak ja. Mhm. Dobra, mam ostatni. Sandstorm. Sandstorm. Wow, 20 wreszcie coś, nie 8. Dobra, to siódma skrzynka. Siódmą skrzynkę otworzymy, tu będzie coś dobrego, coś będzie dobrego. No kurde, nie ma nic dobrego. Tak, będzie akacz, tak, tak. No nie, tak blisko. No kurde, no tak blisko, cholera. Ach. Dobra. Zostało dwie skrzynki, ta i dwie skrzynki. Mam nadzieję, że będzie jakiś fioletowy skin, albo lepiej by był czerwony. Naprawdę by się cieszył wtedy. No. I zobaczymy, co będzie, co będzie, co będzie, co będzie, co będzie. U, P, U, S, P, S, U, S, U, E. No! Co? 18 grosz, centów. Groszy centów, nie pamiętam, nie wiem, co to było. Okej, przedostatnia skrzynka. Zobaczymy.
No i zapraszam na kanał Stop Motion Studio. To są filmiki stop motion. No, Stop Motion Studio to stop motion, nie? Z serii na przykład zabawek Halo, Mega Bloks. Jakieś tam odcinki były z tego. No. No więc sprawdźcie ten kanał sobie. Dwa kanały, teraz powiem wam się pokazać link. Teraz. No albo teraz. Nie wiem. Dobra, i teraz ostatnia skrzynka, lecimy, nie? Mam nadzieję, że będzie coś dobrego. Okej, był Akacz, widziałem Akacza. I będzie coś dobrego, będzie coś dobrego, będzie... No nie! Nie! Nie. Dobra, robimy screena. No dobra. Okej, no to spoko. 30 centów, groszy. Wow. I no, USP Guardian. To jest ten, którego zdobyliśmy w tym odcinku. Aha, no spoko. Jest Grotto. Pozdrawiam Izaka. Jest Grotto, to jest fajnie. Okej. No dobra, a więc... Czekajcie, ile mamy skinów? 18. Podpiszę kontrakt na 10 z nich. Dobra, to weźmiemy sobie 10 na dole. Ciebie, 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 ciebie. A tu coś jest pod tobą. Aha. Dobra. Zacznijmy od samego dołu. Pierwszy skin, który jest na dole. Quicksilver. No dobra, to weźmiemy do dołu. Tu, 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 tu. Jeszcze 5. Tu, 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 tu. No spoko, mamy 5. I robimy kontrakt. Zobaczymy. Zinc here. Ok, to się musimy podpisać, tak? Z tego co rozumiem. Mister... O Boże. Ciasycy... Kurde. A, Mister Ciaskacz. No mniej więcej. Dobra, to podpisujemy się. Dobra, i co mamy? Fama. Fama sierżant. Aha.
No spoko. A więc <laughs> dostaliśmy jednego skina w odcinku w sumie. I gdzie jest ten famas? Gdzie ten... O, jest drugie miejsce. Ile? Ile? Okej, a więc to by było chyba na tyle w tym odcinku, moi mili. Piszcie tutaj, piszcie na dole, tam na dole. Na dole. Napiszcie w komentarzu, jaką skrzynkę byście chcieli następną. I mówię już nie. Mówię. Na pewno nie będzie Shadow Case. Nie. Okej, nie wiem. A resztę to zobaczę, nie? Nie wiem. Czy nie mogę obiecać, że wszystkie mogę wziąć, bo nie mogę wam obiecać tego, ale spróbuję. Dobra? Więc piszcie na dole i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, czołem i cześć!